Siema wszystkim, tutaj Mahon i zapraszam na kolejną historyjkę z życia. W ostatnim odcinku opowiadałem, jak poznałem się z Danielem Magicalem i fajnie się przyjął odcinek, także no nagrywam kolejną część, tym razem o tym, jak policja powinęła mi komputer. Było to już jakiś czas temu, ale zanim powiem dokładnie, jak to było, że no padli mi na chatę, zabrali kompa, no to muszę cofnąć się jakiś czas wstecz, no i powiem wam, od czego to wszystko się zaczęło. Jak chodziłem do pierwszej klasy szkoły średniej, no to wiecie, ja byłem takim komputerowym, nie wiem jak to się nazywa, nerd czy co, taki, że cały czas przy kompie siedzi napalony, gra w gry, tutaj jakiś, nie wiem, nie, wtedy nie było Counter Strike'a chyba, może i było, ale ja nie grałem, ale wiecie, jakaś FIFA, czy jakieś inne gierki, tam G T A San Andreas, no nie pamiętam, nie wiem ile lat się ma, jak się chodzi do pierwszej klasy, no ale pamiętam, że to było na pewno w pierwszej klasie, no i tak jak mówię, siedziałem zawsze długo przy kompie, byłem takim komputerowcem, wiecie, tak taki w środowisku, że o tu wszystko ogarniam, tutaj wiem jak pobrać najnowsze filmy, tutaj wiem jak pobrać najnowsze gierki, jak tutaj, wiecie, coś tam nagrać na płytkę, no takie podstawowe rzeczy, gdzie dużo moich znajomych nie ogarniało, no a ja po prostu jak to taki komputerowiec to siedziałem, o i formata potrafiłem zrobić, wgrać jakiś tam system na nielegalu, takie rzeczy, no to wiadomo o co chodzi. No ja zawsze tak buszowałem po necie i musiałem wszystko mieć najnowsze, ale wiadomo, byłem młody, nie miałem kasy na nic, no to gier się oczywiście nie kupywało, tylko się piraciło. Była taka strona kiedyś, nazywała się Darkwarez i całkiem niedawno ją dopiero zamknęli, ale w sumie nawet, nie wiem, nie ma oficjalnego komunikatu dlaczego. Podejrzewam, że jakieś tam problemy z prawem mieli, a raczej ten właściciel. No ja na tym Darkwarezie siedziałem i byłem uploaderem. Uploader to była taka ranga, co co miesiąc trzeba było wrzucić, czyli ze swojego kompa tak jakby zuploadować. Ja najpierw pobierałem na przykład jakiś film i później uploadowałem go na jakiś serwer i wrzucałem na tego Darkwareza na linki. Czyli na przykład pobierałem sobie film, nie wiem, Babylon A D, pobrałem go, podzieliłem sobie na parta, dodałem do, do archiwum swoją ksywkę, dopisek Darkwarez i wrzucałem to właśnie do nich. Te linki później z okładką, z opisem i ze screenshotami filmu. No i miałem tą rangę uploader. Ta ranga w sumie nic mi nie dawała, tylko to, że byłem w ekipie tego Darkwareza i po prostu mieliśmy osobną swoją grupkę. Tam wszyscy uplinkerzy, moderatorzy, uploaderzy, wszyscy mieliśmy dostęp właśnie do tajnej grupy, tam się wymienialiśmy jakimiś, nie wiem, no każdy sobie pomagał w czymś, jeden, nie wiem, dał ci jakieś konto premium na Rapid Share, bo to kiedyś było, nie wiem, czy pamiętacie, kto pamięta Rapid Share, pisze w komentarzu. Jakiś Rapid Share premium i tak dalej, i tak dalej. Ja tu uploadowałem i byłem taki, wiecie, taki kurde mafioza. To było bardzo duże forum, ja miałem tam poszanowanie, bo wiadomo, odznaczam się rangą, każdemu pomagałem, jakieś plusiki zdobywałem i tak dalej. No i pewnego razu pojechałem sobie jak co dzień do szkoły. Pamiętam, że to była chyba Szósta, siódma, może nawet ósma lekcja, wiem, że to już było późno bardzo, tak siedzę na wywaleniu. Patrzę, ktoś dzwoni namiętnie. No i mój brat dzwoni, Dawid. Nie mogę oderwać na lekcji, no to mówię do pani, proszę panią, mogę siku? No i ona mówi, no idź. No i poszedłem siku, odzwaniam do niego, mówię, e, co się stało? Mówi, policja wjechała ci na chatę, kompa ci zabrali. Mówię, co? I wiecie, ja nawet nie wiedziałem tak za bardzo wtedy, czy na poważnie to brać, no bo mówię, no jak policja, kompa mi zabrała? Mówię, z jakiej racji? Przecież ja tam nic nie zrobiłem. No ale później jakoś już tak na poważnie mówię, nie, matko cię zajebę, przyjeżdżaj do domu, no zobaczysz, nie masz kompa. Mówię, nie, no nie wytrzymam, mówię już, aż mnie wtedy, pamiętam, nosiło, już miałem takie emocje, mówię, no nie mogę już wrócić na tą lekcję, tylko najchętniej bym wszedł do klasy znowu po plecak i od razu na chatę, bo wiecie, to jest takie ciśnienie, że no nie możesz wytrzymać, tylko musisz od razu iść do tego domu. No ale wróciłem koniec końców na tą lekcję, mówię, kij, patrzę na zegarek, zostało tam z piętnaście minut, mówię, już wytrzymam, ale od razu lekcja, plecak i dzida. No i mówię, Jezu, tak mi się czas wtedy dłużył, mówię, proszę, no już koniec tej lekcji, muszę iść do domu, wszystko to szybko, szybko wyjaśnić. Ostateczne wyjaśnienie, jadę tym autobusem do domu, też oczywiście, tu jakiś autobus się spóźnia, tutaj, nie wiem, no coś takie wszystko, żeby tylko jak naj, najpóźniej dotrzeć do tego domu i zobaczyć, czy to prawda jest. No ale w końcu udało się, dojechałem do domu, przychodzę, mój brat tylko w domu, rodziców nie ma, babci, dziadków nie ma, patrzę, komputera nie ma. Ja załamany mówię, no nie, no mówię, mówię, czemu oni zabrali? Matko cię zajebę. No nie wiem, dostali jakieś zawiadomienie, że jesteś piratem internetowym i tutaj piraci rzeczy, jakieś filmy, gry i jakaś firma cię podała, nie? Mówię, ja pierdolę. I zostawili mi takie wezwanie, żebym się zgłosił na komendę z osobą pełnoletnią, bo ja wtedy nie byłem jeszcze pełnoletni. Pamiętam wtedy, pojechałem z babcią, nie pamiętam dlaczego w sumie. A, nie wiem, czy moja mama wtedy czasem nie była za granicą i ojciec był w pracy i dlatego z babcią pojechałem. I to chyba nawet w ten sam dzień, albo na drugi dzień, nie jestem pewien, bo to już było dawno, ale w, w ten sam dzień albo w drugi dzień pojechałem na tą komendę, tak jak miałem zgłoszenie, no i musiałem się tłumaczyć. Pamiętam, wchodzę, siedzi za biurkiem taki, wiecie, agent federalny, nie no, śmieję się, siedzi taki, no wiecie jak to, taki za biureczkiem i o, co tam, panie Adrianie, a ja mówię, no nie wiem, nie? I on mówi, dostaliśmy zgłoszenie od firmy i co jest wszystkim najlepsze, od firmy, która wyprodukowała jakąś grę, czy była dystrybutorem gry komputerowej, że wrzucam linki do tej gry podpisane pod swoją ksywką i wiecie, no że po prostu udostępniam ją na forum, na tym Darkwarezie. No ja mi pokazuje te wszystkie linki. Kurde, wszystkie kartki z moimi linkami. <laughs> To takie wydruki normalnie tych wszystkich linków, tych okładek i tak dalej, na czarno-biało. Ja tak przeglądam, taki osrany, mówię, bo tam jest więcej niż tylko ta gra, tylko ogólnie linki, nie? On do mnie, to jest twój nick? Ja mówię, tak.
To są twoje linki? Mówię tak. I tam się takie podstawowe pytania mi zadawał, czy to ja wrzucałem. Pamiętam, pytał się, po co to wrzucałem, czy miałem z tego jakieś korzyści, nie? No to ja mu mówiłem, no dostęp do tajnej grupy uploaderów, taka zamknięta grupa, żadnych korzyści finansowych nie miałem. No dobra, no musieliśmy to zrobić, dostaliśmy zgłoszenie, no musieli po prostu tego kompa zabrać i sprawdzić dysk twardy, czy co ja mam na tym kompie, jakie nielegalne rzeczy i w ogóle. Jak to się skończyła sprawa? No złożyłem te zeznania wszystkie, no i ja mówię, co z komputerem, bo ja wiecie, zmaniaczony internetowo muszę, muszę mieć komputer, nie wytrzymię, oddajcie mi komputer. On mówi, no komputer musi być zatrzymany, bo ci tam technicy, czy nie wiem jak to się nazywa, ci od policji, muszą to sprawdzić wszystko. No mówię, no dobra, i załamany pojechałem do domu i na wieczór, to tak sobie mówię, wpadłem na genialny plan nagle i mówię, no nie, no przecież jak mają mi sprawdzić komputer, to dysk im wystarczy, po co im cały komputer? Mówię, babcia, jutro jedziemy od razu i tam gnoimy ich, że niech dysk sobie zostawią, a komputer mają mi oddać, bo to nie są tanie rzeczy. No i pojechaliśmy na drugi dzień z babcią. Jakimś cudem oddali całego kompa, tylko dysk właśnie zostawili, bo dysku nie mogli oddać, bo był zabezpieczony. Ja już podniecony, że mam tego kompa, ale mówię, kurde, ale no bez dysku to co ja tam porobię? Też chyba w ten sam dzień, czy znowu na następny, kupiłem sobie nowy dysk, już podniecony w domu siedzę, pyk, pyk, pyk. No ale cały czas miałem w głowie tą myśl, co będę z tego miał, że, no że wiecie, że kopiowałem te linki, że uploadowałem, że byłem takim piracikiem. Skończyło się tak, miałem taką jakby, nie wiem, taka jakby rozprawa sądowa, taka dla nieletnich. Musiałem być chyba wtedy z ojcem, z opiekunem. No i pamiętam te wezwanie do sądu, jedziemy, to taki malutki sąd był. Jedziemy, taka mała salka w ogóle była, jak tam wchodzę. Ja się czułem jak taki kryminalista, no bo tutaj wchodzę na tą salę, prokurator czy kto tam siedzi, ta sędzina i mówi wszystko mi to, wiecie, już nie pamiętam nawet co ona dokładnie gadała, ale pamiętam jej mowę końcową, że jestem tam winny i co muszę zrobić? Muszę osobiście napisać list do firmy, która była dystrybutorem tej gry. Co śmieszne, ta gra była taka malutka, ważyła ze pięćset megabajtów, jakaś gówniana gra i za to miałem tak przejebane, że muszę napisać właśnie do nich list z oficjalnymi przeprosinami, że to udostępniłem tam jej giereczkę, że już nigdy tego nie zrobię i że bardzo ich przepraszam. No ja taki podniecony mówię, jo, pierdolę, to mówię, dalej będę piratą. No ale to wiecie, dostałem nie tylko to, bo oprócz tego, że wys- musiałem wysłać ten list, no i wysłałem tam od razu na drugi dzień, to jeszcze dostałem, i właśnie to jest dziwne, bo niby dostałem takiego jakby kuratora, że, że do szkoły, nie? I co to miało wspólnego? Czy ja chodzę nagle do szkoły, czy to, czy tamto, a tak naprawdę to była chuja warte, bo ten kurator, niby co go miałem, nigdy go nie widziałem na oczy, nigdy nie wiem, nigdy do mnie nie przyjechał. Tylko raz pamiętam, wychowawczyni się pytała, że o, kurator dzwonił, spyta się, czy chodzę do szkoły i wszystko okej. No to ja nie wiem, o co chodzi, mówię, spoko. No i nie wiem, może raz się zapytała, no i tyle. Na koniec historii powiem, że to, no wiecie, obsrałem się wtedy mocno, bo byłem tak dzieciakiem, jeszcze nie myślałem <laughs> tak bardzo nad tym wszystkim i rozeszło się po kościach. Komputer odzyskałem, dysk, dysk mi, o, co się stało dyskiem? Dysku do tej pory mi nie oddali, pewnie poszedł do zniszczenia. Na tym dysku wiadomo, że miałem nielegalne rzeczy, ale nic mi nie ten, nic mi za to nie zrobili, tylko miałem ten Wysłać ten list z przeprosinami, a tak poza tym to nic mi więcej nie zrobili. No i obeszło się jakoś to wszystko tak ładnie. No byłem bardzo wtedy osrany, bo byłem młodszy, to wiecie. Pewnie blisko było osiemnastu lat, ale to pamiętajcie, że jak ktoś ma osiemnaście lat, to nie znaczy, że jesteście dorośli. Ja to sam wiem po sobie, także sami zobaczycie. To, że na przykład możecie iść kupić piwsko do sklepu, papierosy, to nie jesteście dorośli, tylko macie takie uprawnienia, nie? No, jak chcecie więcej historii, piszcie koniecznie w komentarzach, co teraz. Może o tym właśnie prawo jazdy teraz nagramy. Wbijajcie na mój Instagram mahonek siedem. Kto mi zostawi teraz followa, zaobserwuje mnie, to ja mu zostawiam serduszko pod najnowszym zdjęciem. Musisz tam wejść, bo zobaczysz, jak nie wejdziesz, to będzie tragedia. No i zostawcie tą łapkę w górze, bo pod ostatnim filmem bardzo dużo wyświetleń, a bardzo mało łapek w górze, także to nic nie kosztuje, możecie kliknąć. Zasubskrybujcie mój kanał, bo dwieście tysięcy subskryberów się zbliża, albo może nawet już jest, jak oglądacie, także dziękuję wszystkim, zniszczę was! I jak to oglądacie ten filmik, to jestem na I M w Katowicach, kto jest, to też piszcie na Instagramie do mnie, gdzie, gdzie możemy się spotkać, czy wiecie, after party, czy piwsko. No. No i mam nadzieję, że historia się spodobała. Mówię to tak, jak pamiętam, może być dużo takich, wiecie, błędów, no ale o. No i chyba wszystko. A, i wbijajcie jeszcze na moją grupę Menel Mahonka, najlepsza grupa facebookowa w internecie, osiemdziesiąt tysięcy ponad ludzi. Link do grupy znajdziecie w opisie. Wbijcie, ja was zaakceptuję, dołączycie. I pamiętajcie, że piątek, sobota, dwudziesta, live'y zawsze mam, telefony, o mail, kasynko, Pompka Team. Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że się podobało. Siema.